Dół pachowy, face axillaris. Ważne rozróżnienie pomiędzy dołem pachowym a samą pachą. Pacha, czyli aksyle, to szczelina, która oddziela górną część opuszczonego ramienia od ściany klatki piersiowej. W miarę podnoszenia ramienia poszerza się w szerokie pole, pod wpływem ciśnienia atmosferycznego skóra wpukła się w obręb tego pola i wytwarza dół pachowy. Jest on ograniczony z przodu fałdem utworzonym przez brzeg mięśnia piersiowego większego, fałd pachowy przedni, z tyłu drugim fałdem utworzonym przez brzeg przedni mięśnia najszerszego grzbietu, fałd pachowy tylny. Przyśrodkowo wgłębienie to spłaszcza się stopniowo w kierunku ściany bocznej klatki piersiowej, której warstwa powierzchowna utworzona jest przez mięsień zębaty przedni. W kierunku powierzchni przedniej ramienia dół pachowy przechodzi w bruzdę biegnącą przyśrodkowo od mięśnia dwugłowego aż do dołu łokciowego, bruzdę przyśrodkową mięśnia dwugłowego. Sklepienie dołu stanowi dno, czyli podstawę jamy pachowej, jest ono utworzone przez delikatną skórę, nieco zabarwioną i u dorosłego owłosioną, wyposażoną w gruczoły potowe i zrośniętą z nią powięź pachową. W przejściu dołu pachowego w ścianę boczną klatki piersiowej są wyczuwalne żebra poprzez mięsień zębaty przedni. W głębi dołu, gdy ramię jest odwiedzione, jest czasem widoczne okrągławe wypuklenie, wytworzone przez głowę kości ramiennej, nieraz nie jest ona widoczna, jednak zawsze wyczuwalna. Między tym uwypukleniem a brzegiem mięśnia piersiowego większego ciągnie się dość gruby fałd w kierunku ramienia, widoczny przez skórę na osobie żywej. Wywołany jest on bocznie przez mięsień kruczoramienny i głowę krótką mięśnia dwugłowego, przyśrodkowo przez powrózek naczyniowo-nerwowy, który z jamy pachowej przechodzi do bruzdy przyśrodkowej mięśnia dwugłowego. Tak samo jak głowa kości ramiennej i powrózek naczyniowo-nerwowy, również i węzły chłonne znajdujące się w jamie pachowej są wyczuwalne, szczególnie w położeniu przywiedzionym ramienia, kiedy mięśnie, powięź pachowa, naczynia i nerwy nie są napięte. Dół pachowy jest najgłębszy przy ramieniu odwiedzionym do czterdziestu pięciu stopni, w tym położeniu bowiem oba fałdy ograniczające go występują najsilniej. Przy dalszym podnoszeniu ramienia staje się on coraz płytszy, ponieważ fałdy coraz bardziej cofają się i przylegają do klatki piersiowej. Natomiast sama jama pachowa znajduje się powyżej dołu pachowego. Po usunięciu skóry między ścianą boczną klatki piersiowej a ramieniem. Naczynia i nerwy biegną przez nią w drodze z dolnej okolicy szyi do kończyny górnej. Jest to przestrzeń ograniczona mięśniami i powięziami. Gdy ramię jest podniesione, jama pachowa ma kształt trójściennego ostrosłupa, którego wierzchołek leży przy obojczyku, podstawa zaś jest skierowana ku dołowi i do boku.
Ściany jamy pachowej. Ścianę dolną, czyli podstawę, która stanowi sklepienie dołu pachowego, tworzy powięź pachowa oraz pokrywająca ją skóra. Jest ona ograniczona z przodu przez mięsień piersiowy większy, z tyłu przez mięsień najszerszy grzbietu, przyśrodkowo zaś przez mięsień zębaty przedni. Ścianę przednią jamy pachowej tworzą mięsień piersiowy większy i mięsień piersiowy mniejszy, ścianę tylną – mięśnie, najszerszy grzbietu, obły większy i podłopatkowy, ścianę przyśrodkową – mięsień zębaty przedni. Na brzegu bocznym, utworzonym przez ścianę przednią i tylną, znajduje się w części górnej głowa i szyjka chirurgiczna kości ramiennej, a wzdłuż niego ciągnie się mięsień kruczoramienny wraz z głową krótką mięśnia dwugłowego. Nieco przyśrodkowo i do tyłu od nich biegną wielkie naczynia i nerwy dążące do ramienia. Wierzchołek piramidy pachowej sięga u góry, mniej więcej w połowie długości obojczyka, do szczelin mięśni pochyłych, przedniej i tylnej, nad powierzchnią górną pierwszego żebra. Tędy splot ramienny i naczynia podobojczykowe zstępują do jamy pachowej, gdzie te ostatnie otrzymują nazwę naczyń pachowych. Jama pachowa stanowi wielką przestrzeń łącznotkankową łączącą się z sąsiednimi przestrzeniami. W ścianie tylnej są dwa większe szczelinowate otwory, otwór pachowy boczny i przyśrodkowy, które łączą jamę pachową z przestrzenią podnaramienną i z przestrzenią podgrzebieniową. Oba otwory pachowe leżą przy brzegu bocznym łopatki, są one od siebie odgraniczone ścięgnem głowy długiej mięśnia trójgłowego ramienia. Otwór pachowy boczny albo czworoboczny, foramen axillare laterale quadrangulare, jest ograniczony od strony bocznej szyjką chirurgiczną kości ramiennej, przyśrodkowo, głową długą mięśnia trójgłowego, u góry mięśniem obłym mniejszym, u dołu mięśniem obłym większym. Otwór pachowy przyśrodkowy albo trójboczny, foramen axillare mediale triangulare, jest ograniczony ze strony bocznej głową długą mięśnia trójgłowego, u góry mięśniem obłym mniejszym, u dołu mięśniem obłym większym. Przez otwór pachowy boczny przechodzi nerw pachowy, tętnica i żyły okalające ramię oraz naczynia chłonne. Przez otwór pachowy przyśrodkowy przechodzą tętnica i żyły okalające łopatkę i naczynia chłonne. Zawartość jamy pachowej. Jama pachowa zawiera naczynia krwionośne, tętnicę i żyłę pachową, naczynia i węzły chłonne, nerwy splotu ramiennego oraz obfitą tkankę tłuszczową. Naczynia krwionośne i nerwy w swej drodze przez jamę pachową biegną z okolicy nadobojczykowej do kończyny, wstępują one u wierzchołka piramidy do jamy pachowej mniej więcej w połowie długości obojczyka i występują u jej podstawy, biegnąc dalej do ramienia. W obrębie jamy pachowej oddają one gałęzie do ścian jamy i do sąsiednich okolic. W węzłach chłonnych jamy pachowej zbiegają się naczynia chłonne kończyny górnej, jak i bocznego obwodu klatki piersiowej i gruczołu sutkowego. Dalej biegną one wspólnie wzdłuż żyły pachowej, występują wraz z nią z jamy pachowej u jej wierzchołka i uchodzą do pnia chłonnego podobojczykowego.